Wiesz co? Właśnie sobie przypomniałem, że mam kumpla w Wydziale Komunikacji. Flash to koleś błyskawica. Masz jakąś sprawę, załatwi od łapy.
Mam nadzieję. Ścigamy się z czasem, liczy się każda minuta. Zaraz. Czy to leniwce? Mówiłeś, że to zajmie moment!
Sugerujesz, że jak ktoś jest leniwcem, to nie może być szybki? Myślałem, że w tym mieście każdy jest tym, kim zechce. Hej, Flash, Flash, mówisz i masz. Dobrze cię widzieć, stary.
Ciebie też dobrze widzieć.
Słuchaj, Flash, chcę ci przedstawić przyjaciółkę. E, zapomniałem, jak się nazywasz.
Hmm. Posterunkowa Judy Hopps. Policja, jak leci?
Ano, całkiem nawet
Nieźle?
dobrze. Nie skarżę się. W czym mogę służyć
Wytrzymaj.
Cóż, chciałabym sprawdzić numer... Re...
pani
Cóż, chciałabym sprawdzić nu...
pomocą?
Cóż, chciałabym sprawdzić numer rejestracyjny i mamy strasznie mało czasu.
Jasne. Co to za numer ma być?
dwa dziewięć T H... dwa dziewięć T H D zero trzy.
Dwa, dziewięć,
T H D zero trzy.
T,
H D zero trzy.
H,
D zero trzy.
D,
Mhm. zero trzy.
zero,
trzy.
Ej, Flash, opowiedzieć ci dowcip?
Nie!
Wal.
Okej. Jak się nazywa kawa z trzech espresso?
No nie wiem, jak się nazywa. Ha, kawa z trzech espresso.
Kawa z trzech espresso.
Strzykawka! <laughs>
Ha! Ha! Ha!
Ha, ha, ha!
Ha!
Bardzo śmieszne, bardzo śmieszne. Ale proszę, sprawdźmy te numery.
E, ej!
Nie, nie, nie!
Żanetka!
Nie, nie!
Tak? Flash?
Wiesz, jak się nazywa?
Nie! Kawa z trzech espresso?
A kawa z trzech.
Strzykawka! Okej, świetnie, śmieszne! Błagam!
Bardzo
Tak, tak, tak. Daj to, dzięki. dwa dziewięć T H D.
proszę.
Właścicielem pojazdu jest wynajem limuzyn Tundrówka. Facet wsiadł do limuzyny, a limuzyna jest w tundrówce. Jedziemy do tundrówki!
Jesteś wielki, stary, kocham cię, serio.
Pośpieszmy się, zaraz zaczną się korki. Dlaczego jest noc?